Mega wielu graczy Fortnite teraz będzie mogła odebrać tego skina za zero V-dolców i powiem Ci, jak to zrobić, także obejrz, żebyś nie przegapił okazji, ale również powiem Ci o gwarantowanym kilofie na Black Friday, który może odebrać każdy gracz, ale szybko robimy jeszcze konkurs na kodzik Spy o Spidermana, także jeśli chcesz zgarnąć darmowego skina, to po prostu sprawdź, czy nie wygasł Ci kodzik SayKamstar w sklepie, walnij subika, walnij followa na Instagramie, Twitchu, napisz komentarz swoim nickiem z Instagrama i Twitcha w komentarzach, bo tam będę wysłał wam nagrody i losowanie zrobimy sobie za kilka dni na live'ie. Walnij łapeczkę w górę, a kodzik na skina dostałem od widza, także mega dzięki Sejczek. No i lecimy z tematem. Pierwsze, o czym powiemy, to darmowy kilof z Black Friday, bo na to chyba każdy gracz w Fortnite czeka. Każdy gracz teraz będzie mógł zdobyć już od dwudziestego drugiego listopada do dwudziestego dziewiątego listopada darmowy kilof z okazji Czarnego Piątku i co ciekawe, Fortnite robi taki evencik dla wszystkich graczy, także totalnie nie musisz się niczym stresować, bo nie musisz grać żadnych turniejów. Jedne, co będzie trzeba zrobić, to będziecie musieli wbić po prostu po dwudziestym drugim listopada. Ja wtedy oczywiście nagram wam poradnik, jak to zrobić na Epic Games Launchera, czyli na ten klient, gdzie odpalamy Epic Gamesa. No i po prostu tam będziemy mieli w zakładce Fortnite, jak sobie wejdziemy, dodatkowe przedmioty do gry i będziemy mogli kupić właśnie ten kilof totalnie za friko, bo jego cena będzie zero przecinek zero zero złotych i następnie będziemy po prostu go kupować za tą kwotę, czyli za darmo, i ten przedmiot od razu otrzymamy w grze. I takie promocje już kiedyś mieliśmy, było na przykład z Shadow Ruby, było na przykład z innymi kilofami, które też mieliśmy za zero V-dolców, zero złotych i każdy gracz mógł sobie zgarnąć i nie wiadomo, czy ten kilof pojawi się jeszcze później w Fortnite, czy na przykład będzie można go kupić, także na pewno w okolicach dwudziestego drugiego listopada przygotuję dla was materiał, jak go krok po kroku odebrać. I często pytacie też na przykład, czy będzie to dla graczy konsolowych, czy nie. Mi się wydaje, że kilof na pewno będzie można odebrać na P C, no bo tutaj jest Epic Games Launcher, ale wydaje mi się, że też będzie można go odebrać na przykład na telefonach albo innym sposobem i spokojnie każdy, kto mnie subuje, oczywiście będzie miał poradniczek, jak, takie, jak ten kilof odebrać właśnie na konsolach czy na innych sprzętach, także na bank przygotuję dla was coś tutaj, jakiś fajny poradnik, tylko musimy poczekać, aż sam kilof wyjdzie, na pewno warto z niego skorzystać, ale przejdźmy do kolejnego tematu, jakim są kody na pakiety Xbox. O to też mnie często pytali, czy te kody już są, czy nie. No i od początku generalnie teraz Xbox robi mega dużą promocję, gdzie będzie rozdawał kody do zakupów Xboxowych. Po prostu jeśli ktoś kupi na przykład Xboxa, będzie dostawał cały pakiet z tysiącem V-dolców, ze skinem O G z sezonu ósmego rozdziału pierwszego, jak również całym zestawem rzeczy, jak jakieś kilofy, malowania i inne rzeczy, i będą mogli to zdobyć gracze, którzy właśnie będą objęci tą promocją. No i teraz, czy te kody już są? Generalnie pli-, w plikach gry jak najbardziej wszystko już jest, no i event jest na sto procent potwierdzony, jednakowoż dalej nie można tak naprawdę tych kodów chyba używać, nie ma ich jeszcze w sprzedaży i widziałem tylko kilka sztuk, jak niektórzy gracze dostali je wcześniej i faktycznie pokazywali, że niby to działa, ale oficjalnie w sprzedaży jeszcze tego nie ma i tutaj często pytacie, czy każdy gracz Xboxa dostanie te rzeczy. W tym momencie nie wiadomo, jak będzie to rozwiązane, no bo jak wiecie, PlayStation na przykład takie rzeczy rozdaje praktycznie wszystkim swoim graczom, Xbox możliwe, że nie będzie tego robił, tylko możliwe, że pakiet będzie rzadszy i będzie dołączony do jakichś zakupów, także obecnie oficjalnego info jeszcze nie ma, no promocja tak naprawdę na dobre jeszcze nie ruszyła, także musimy czekać. A więc jeśli ktoś mówi wam, że na przykład da wam na to kody w zamian za jakiegoś gifta, to nie dajcie się oszukać, bo was po prostu ktoś oskamuje, ale również powiedzmy o darmowym plecaku, który nadchodzi do Fortnite z okazji nowego eventu. Jak wiecie, trzeciego Grudnia będziemy mieli event, który zakończy obecny rozdział, no i będzie to mega duży event i z tej okazji leakerzy mówią, że podobno Epic Games ma dać nowy plecak totalnie za friko, po prostu za udział w evencie i może się to sprawić, dlatego że w poprzednich właśnie eventach często dostawaliśmy jakieś malowania, jakieś na przykład lotnie, kilofy czy inne przedmioty, więc teraz może być podobnie, szczególnie że Epic będzie chciał mega nahypować oczywiście obecny event i tym plecakiem ma być taka jakby plecak od Galaxy, tylko troszkę w innym stylu, no i może on mieć po samo powiązanie z eventem. Oczywiście w tym momencie dokładnie nie wiadomo, co będzie trzeba zrobić, ale z doświadczenia wiem, że po prostu jeśli będziesz na takim evencie, to najczęściej te rzeczy dostaniesz, także chillowo. Jeśli ktoś będzie chciał go zdobyć, to oczywiście będę dla was też szykował materiał już niedługo, jak tylko event się pojawi i będzie już zapowiedziany, ale myślę, że każdy gracz będzie mógł to zdobyć po prostu za friko, a nagrody będą rozdane w rozdziale czwartym. I również powiedzmy sobie jeszcze, bo często pytacie, kiedy będzie odliczanie, jak będzie wyglądał event i granie w tym momencie wiadomo tyle, no że mają, ma się pojawić właśnie jeszcze więcej chromu, ma event być naprawdę mocny, bo może zniszczyć totalnie mapę i również warto powiedzieć o tym, no że na evencie musicie być dużo, dużo wcześniej, także spokojnie, na pewno sobie ogarnięcie, a jak ktoś się wbije, to oczywiście będę robił mega dużego live'a przedłużanego, gdzie będziecie mogli ten event oglądać. I odnośnie samego odliczania do eventu, w tym momencie nie jest to potwierdzone, że ono się pojawi, aczkolwiek niektórzy leakerzy sugerują, że faktycznie miałoby być to w Fortnite. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi z odliczaniem, to po prostu na przykład dziesięć dni przed sezonem, czy to właśnie eventem, czy na przykład dwa tygodnie przed eventem, często pojawiały się takie liczniki, gdzie mieliśmy w lobby napisane, ile dokładnie czasu zostało do eventu, albo właśnie mamy również czasami taki licznik w grze, gdzie znajduje się on nad jakąś lokacją, gdzie wchodzą już rzeczy eventowe. W tym momencie jeszcze licznika nie mamy, ale pamiętajmy, że zostało jeszcze piętnaście dni, także możliwe, że jak najbardziej on się pojawi, a pamiętajmy, że event ma być gruby, więc bardzo możliwe, że Fortnite zdecyduje się na taki krok, ale również pamiętajcie, że dalej możecie zdobywać kody Marvela, bo to też często pytacie na streamach, Kamstar, czy właśnie można zdobywać jeszcze darmowe przedmioty Marvela z kodów i jak najbardziej tak. Przypominam wam, że do zdobycia są dwa skiny z kodów, jeden jest skinem sekretnym za zdobycie pięciu kodów, a jeden jest po prostu w pierwszej wersji Marvelowej, no i również do tego macie całe zestawy, jakieś tam właśnie malowań do broni, innych rzadkich rzeczy i kody podobno mają działać jeszcze w najbliższych miesiącach, ale warto oczywiście się śpieszyć i dla przypomnienia wystarczy, kupisz po prostu komiksy z Marvela, które wyszły ze współpracy z Fortnite'em, albo po prostu kupisz sobie abonament w serwisie Marvel Unlimited, gdzie dostajesz po prostu z bomby wszystkie kody online i musisz się w nic bawić. Sam serwis kosztuje około czterdzieści złotych i za te właśnie czterdzieści złotych masz wszystkie dwa skinki i cały zestawik, ale również pamiętajcie, że często w tym serwisie są fajne promocje i jak ktoś śledził mój kanał, to była okazja na przykład kupić właśnie ten abonament za cztery złote. Tak, to nie jest fake, ale również pokazałem wam kod jak save pięćdziesiąt, gdzie na przykład mogliście kupić to wtedy za dwadzieścia złotych i bardzo często są również kolejne kodziki, które możecie sobie wypatrzyć na Twitterze i kupić mega tanio po prostu ten pakiecik, także warto się nad tym zastanowić, ale również powiedzmy sobie o tym skinie za zero V-dolców, z którego mega dużo graczy będzie mogło skorzystać i pewnie będzie go ciągle widzieć niedługo w lobby.
Ale na razie o tym mało kto wie, więc chyba jestem pierwszy, który was informuje. Generalnie do Fortnite nadchodzi nowy event wraz ze współpracą z jedną z topowych marek. No i tutaj akurat będziemy mieli do zdobycia skina, który będzie w sumie za friko, nie będziecie musieli robić żadnych zadań, nie będziecie mógł grać żadnych turniejów musieli, ani nic z tych rzeczy, po prostu będziecie mogli go odebrać przez określony czas. No i tutaj akurat będzie taki ziomek w niebieskich włosach, troszkę w zimowym stylu, w takim vibe'ie i skin, trzeba przyznać, naprawdę wygląda spoko i co ciekawe, nie będzie można go już nigdy później zdobyć. No i tutaj współpraca jest oczywiście z PlayStation, co sugerują właśnie niebieskie włosy i według oficjalnych przecieków obecnie będziemy po prostu mogli go zdobyć za zero przecinek zero złotych w PlayStation Store i każda osoba, która będzie miała PlayStation Plusa, będzie mogła po prostu go sobie odebrać, tak samo jak na przykład ten właśnie kilof z Epic Games Store'a, tylko po prostu tutaj będziemy logować się na PlayStation. No i pamiętajcie, że nie musicie mieć na przykład, nie musicie grać na PlayStation, tylko musicie mieć połączone konta, także nawet jeśli nie jesteś stałym graczem PlayStation, grasz na przykład na komputerze, ale masz PlayStation po prostu podłączone, jak najbardziej możesz sobie to odebrać, także polecam, bo te eventy są naprawdę mega mocne i PlayStation ma chyba najwięcej darmowych przedmiotów dla swoich graczy, ale również pamiętajcie o tym, że bardzo możliwe, że, że promocja właśnie pojawi się już za chwilę, a tle teraz jest dalej do odebrania jeszcze jeden pakiet PlayStation, także jeśli chcesz go zdobyć, to wbijaj szybko na PlayStation Store, tam macie lotnię, macie taniec i macie chyba spadanie, także warto sobie też to zgarnąć. No po prostu jak ten zestaw się pojawi z tym skinem, to ten poprzedni już po prostu zniknie na dobre i nikt nie będzie mogli go zdobyć. I jeszcze chcę przypomnieć wam o jednej promocji, którą Fortnite właśnie zorganizował. Jest to promocja z ekipakami, no i generalnie jeśli ktoś chce zebrać sobie specjalny kilof za darmo według Epica, to możecie kupić sześć najbliższych ekipak, no i dostać specjalne kilofy za każdą ekipę, którą kupić, dostajecie jeden dodatkowy kilof, który będzie pewnie O G i możliwe, że już nigdy też w Fortnite się nie pojawi, aczkolwiek czy ten deal jest dobry, szczerze kilofy nie wyglądają źle, ja osobiście raczej nie będę ich specjalnie kupował, może przy okazji jak będę sobie tam ekipy kupował, to jest po prostu taki bonus, że jeśli kupujesz ekipę, dostajesz dodatkowe kilofy. Ja na przykład przyznam szczerze, jakiś też taki event brałem udział w nim, no i tam akurat dostawałem plecaki, też kilofy, ale szczerze potem nigdy ich nie używałem, także koszt tego odblokowania jest dosyć duży, chyba że po prostu kupujesz ekipy for fun, tak na przykład ja to robię i będziesz to traktował jako gifcik, także warto o tym pamiętać przy zakupie ekip. No możecie zgarnąć sobie kilofki. Przypominam jeszcze o zadaniach Rocket League, które możecie dalej zro-, zrobić. No i oczywiście przypominam, że sezon kończy się już za dwa tygodnie, także wykonajcie wszystkie przedmioty, jakie możecie odebrać teraz, wszystkie karnety, dobijcie sobie wszystko, a ja wam mega dziękuję za uwagę, pamiętaj łapeczka w górę, subik, kodzik SayKamstar w sklepie, wbijaj na socjale, drogi widzu, no i zapraszam na poprzednie materiały, jak na przykład teoria o nowym rozdziale, evencie, czy na przykład właśnie o karnecie bojowym, który pojawi się w Fortnite w rozdziale czwartym. Trzymajcie się, siema!